Dziś w magazynie Wpisz się w Eko wybieramy się na bieszczadzkie szlaki i odwiedzamy niewielkie obiekty noclegowe. A co łączy te placówki? Przede wszystkim staranie się o posiadanie certyfikatu Przyjazny Rowerom nadawanego przez Fundację Partnerstwo dla Środowiska oraz propagowanie zasad zrównoważonej turystyki.
Trzeba pamiętać, że żyjemy w Bieszczadach, a Bieszczady są częścią Karpat. W Karpatach dosyć często pada, ale my się nie poddajemy. Naszym sposobem na turystykę jest ekoturystyka. Ekoturystyka to również turystyka aktywna. Jest to Nordic Walking, w zimie narty biegowe czy rakiety śnieżne, a w lecie to jest przede wszystkim rower. Rzeczywiście mamy nadzieję, że certyfikat, który udało nam się zdobyć, przybliży nas jeszcze bardziej do rowerzystów. Rzeczywiście Bieszczady są dosyć dobrze przygotowane, jeśli chodzi o turystykę rowerową. Można wyruszać na różnorakie wycieczki rowerowe z miejsc, w których się mieszka, a też również można sobie dojechać z bagażnikiem samochodowym i wtedy zwiedzić rzeczywiście miejsca bardzo ciekawe. Są to opuszczone wsie, do których nierzadko prowadzą drogi bardzo rzadko uczęszczane, bądź są to nasze tutaj leśne stokówki. W Bieszczadach jest bardzo dużo wypożyczalni rowerów. My u nas mamy kilkanaście, także rowery są na bieżąco serwisowane, nie trzeba przyjeżdżać ze swoim. Oczywiście są one tutaj dostępne podczas pobytu w naszej zagrodzie. Zgodnie z wymogami certyfikatu mamy tutaj wszystkie narzędzia potrzebne do reparacji roweru. Oczywiście można się zatrzymać również na jedną noc, zregenerować siły i oprócz tego, że coś ciekawego się dowiedzieć, to oczywiście można też bardzo dobrze wypocząć. Bardzo mocno promujemy tutaj tak zwaną ideę ekomuzeum. My mamy tutaj ekomuzeum w Krainie Bobrów. Jest to ponad 20 km szlaków pieszych po stokówkach. Oczywiście można również po nich jeździć rowerami.
Zagroda Magija, czy w ogóle Bieszczady, tak? To jest takie miejsce dla ludzi, którzy szukają samotności. Ale jeżeli nie chcą szukać samotności, jeżeli chcą szukać grupy, to zawsze ją znajdą. I tu są ludzie otwarci, zupełnie inaczej funkcjonują. Niezależnie od tego, czy przyjeżdżają z dużej metropolii, czy jakiegoś małego, mniejszego miasta, to Bieszczady ich jakoś przetwarzają na swoją modłę.
O certyfikat przyjazny rowerom mogą starać się wszystkie obiekty turystyczne, zarówno duże hotele, jak i małe gospodarstwa agroturystyczne, które spełnią określone kryteria. Obiekty przyjazne rowerom położone są na zielonych szlakach Greenways. W Bieszczadach znajdują się dwa takie szlaki: zielony rower Karpaty Wschodnie oraz szlak Szwejka.
W Bieszczadach i na Pogórzu kilka tysięcy kilometrów oznakowanych jest tras rowerowych. Są to szlaki tematyczne, kulturowe. Między innymi na przykład jest szlak ikon. To są takie, łączą najpiękniejsze budowle sakralne, <clears throat> znaczy zabytki drewniane. Na Podkarpaciu szlak tak, Szwejka śladami przygód <laughs> Szwejka, szlak dziedzictwa przyrodniczo-kulturowego, Zielony Rower Bieszczady.
Od momentu rozpoczęcia naszej współpracy z Fundacją Partnerstwo dla Środowiska z Krakowa mamy już miejsc wytypowanych, które zgłosiły akces do projektu, około 30. One są w trakcie certyfikacji, przygotowywania, bo największy problem był ze stojakami rowerowymi, takimi prawidłowymi, profesjonalnymi, żeby rowerzysta przyjechał, oparł ten rower obładowany sakwami i żeby się nic rowerowi nie stało. Staramy się, jak możemy, żeby te nasze szlaki w Bieszczadach wyglądały jak najlepiej, żeby były czytelne. Odnawiamy je co jakiś czas, staramy się pozyskać pieniądze na to. Między innymi Ministerstwo Sportu i Turystyki, Departament Turystyki docenia nasze działania i wspomaga nas finansowo przy naszych pracach. W turystyce rowerowej działamy już lat prawie 10.
Znakowanie szlaków rowerowych pod patronatem Bieszczadzkiego Towarzystwa Cyklistów jest wyjątkowe. Przemierzyłem do tej pory prawie 2000 km szlaków Greenways na terenie całego kraju, ale nigdzie indziej w Polsce nie znalazłem tak dobrze znakowanych szlaków jak właśnie w rejonie bieszczadzkim.
Ludzie przyjeżdżają przede wszystkim po relaks i po spokój. Niedaleko mamy dobra baza wypadowa, Solina w lecie, w zimie wyciągi. Przede wszystkim rowery są cały sezon, całoroczne, ale przede wszystkim ludzie przyjeżdżają tutaj dlatego, że po prostu jest tu spokój, jest cisza, jest przede wszystkim natura. Turystów zainteresowanych turystyką rowerową jest cała masa. Przyjeżdżają poza tym goście, którzy nawet nie myślą o rowerach. Mamy parę rowerów, które możemy wypożyczyć. Są trasy dla mniej, dla bardziej zaawansowanych. Liczy się dla nas to, żeby goście wyjeżdżali zadowoleni. Robimy to z sercem i tak ma być. Ludzie mają wyjechać zadowoleni, dobra kuchnia, dobry czas, dobry wypoczynek. I wydaje mi się, że to jest najważniejsze.
Zachęcamy wszystkie obiekty turystyczne do ubiegania się o certyfikat przyjazny rowerom. Informacje o certyfikacie można znaleźć na stronie www.przyjaznyrowerom.pl oraz dzwoniąc do Fundacji Partnerstwo dla Środowiska pod numer 12 430 24 43.